Żelazny Mike? Ruszysz tam dupsko dzisiaj, albo ty i ten twój kaleki chłoptaś skończycie po uszy w gównie, zrozumiano? I to bez jebanych wioseł!
Tak, tak, zaraz się tym zajmę. Bez odbioru.
Pomóc ci jakoś?
Wybacz, nie mam pojęcia, co robię.
Hej, myślisz, że...
Gotowy?
A gdzie jedziemy?
Tym razem będziesz musiał mi zaufać.
Dobra, no to gdzie teraz?
Wiesz może, co wydobywali w tej okolicy?
Tak, e, rtęć czy coś takiego.
Zgadza się. Cynober. Uzyskiwali rtęć z cynobru. Ludzie ze wschodu myśleli, że są tu kopalnie złota i srebra. Ale gdzie tam? Na początku dwudziestego wieku cynober warty był więcej niż złoto. W kopalni potrzeba dynamitu. Do poszerzania, tworzenia nowych tuneli, usuwania zawałów i tak dalej. A żeby móc go używać, trzeba było zarejestrować się w hrabstwie i przekazać komisarzowi kopię kluczy do swoich skrzyń.
Zaraz, administracja hrabstwa? Gdzie to w ogóle jest?
Myślałem, że wiesz, w dawnym budynku federalnym.
W dawnym budynku federalnym. Tym w Sherman's Camp? Jezu, Mike! Pogięło cię? Mówiłeś, mówiłeś, że twoja noga nigdy więcej tam nie postanie.
Tak? Nie pamiętam.
Byłeś pijany. Po tym, jak zginął Joe.
A mówiłem dlaczego?
Nie.
Tutaj! Skręć tutaj! Jesteśmy!
Mike, tam będzie się od nich roić. Serio, to nie jest dobry pomysł.
Eee, wystarczy, że pogoda się utrzyma. Dobra. Widzisz to? To stary budynek federalny. To tam idziemy. Nie szukajmy kłopotów. Trzymaj się z dala od budynku. Chodź, musimy kierować się w tę stronę.
Dobra, to gdzie idziemy?
Po prostu chodź za mną. Klucz znajdziemy przy komisarzu.
Ale, ale wiesz, gdzie on jest? Gdzie jest jego ciało?
Tak, chyba tak. Słyszałeś, co się tutaj stało?
Ach, wszyscy zostali wybici, mężczyźni, kobiety i dzieci. Komuś tam udało się uciec i ja, a byłeś wśród nich. Zgadza się?
Tylko dwóm osobom. Mnie i Norze. Ale to nie świrusy nas załatwiły.
Co masz na myśli?
Tutaj.
O mój Boże. Co do chuja, Mike?
Po dwóch tygodniach skończyła się amunicja. Wtedy zawarli rozejm. Spotkali się. Właśnie tam. Czuliśmy, co się kroi. Czuliśmy, co się kroi i byliśmy gotowi. Walka nie trwała długo, ale była paskudna. Okazało się, że jednak mieli amunicję i... Kurwa. No i widzisz, co narobili. Jak mówiłem, po wszystkim z miasta wyszły tylko dwie osoby. Czasami żałuję, że byłem jedną z nich. Komisarz to ten gość w garniaku księgowego. Zabierz mu klucz i wynosimy się stąd w cholerę.
Gówno cię obchodzi pieczętowanie jaskiń. Przyprowadziłeś mnie tutaj. Przyprowadziłeś mnie, bo... Przyprowadziłeś mnie tutaj, bo chciałeś, żebym to zobaczył.
Nieprawda. Dobra, masz ten klucz? Zdobędziemy mapy tych kopalń, tak jak mówiłem. I będziemy mieć dość dynamitu, żeby zapieczętować każdą z jaskiń w dolinie.
Pieprzenie.
Co do jednego masz rację. Nie żałuję, że to widziałeś.
Nie nadążam za tobą, Mike.
Mam na myśli nadciągającą wojnę z wieczystymi. Tę, na którą tak napala się Skizo. Myślisz, że obchodzi go, kto zginie? Po którejkolwiek stronie? Dobra, chodź, miejmy to z głowy.
Zamknięte.
Wszystko zamknięte na głucho.
Tu są drzwi.
Chodź. Musimy dostać się na górę.
Śmierdzi, jakby coś tu umarło.
Traszki. Tak, czuję je. Okej. Dobra, to jest to. Mamy mapy wszystkich kopalni, na których widać, gdzie gromadzą dynamit. Dobra, chodź.
Słyszysz to?
No.
A co, spodziewasz się może kogoś?
Nie.
Chyba mogę na ciebie liczyć.
Ej, ja nie wszczynam burt, ale dobrze wiem, jak je kończyć.
Trzymaj się za mną.
Hej, umiem o siebie zadbać.
Nie mówię, że nie, ale pamiętasz, jak ostatnio byliśmy w syfie?
Jak mówiłem, trzymam się za tobą. Mamy trupa! Cholera!
A, czysto, jazda. W końcu, Jezu. To ci się już nie przyda. Kryj się. Świrusy.
Pali się na nas całe cholerne miasteczko.
Cholera, świrusy! Atakować ją! Postrzelili go! Ktoś dostał! Się! Ktoś nas tu wyrwał! Teraz cię mam, durny włóczęga.
Kryj się. Nie bój nic. Okej. Właśnie tak, chłopaki. Zajmijcie się.
Mają dla nas całą
Chodź. Nadążasz, staruszku?
Dorwać taka to morderca!
Tak, jestem zaraz za tobą.
Tam są maszyny. Chodź.
Boję się o... Nie, nie, nie! Cofamy się! Dostałem!
Jezu, ale burdel!
Teraz już wiesz, dlaczego nikt nie zagląda do Sherman's Camp.
Jeśli Adi dowie się, że tak ryzykujesz, ostro się wkurwi.
A skąd niby miałaby się dowiedzieć?
Ja nic nie powiem. A wracając do wieczystych, czemu chciałeś, żebym zobaczył to gówno?
Wiesz, Dick? Kiedyś myślałem, że byliśmy do siebie bardzo podobni.
Serio? Tak?
Bo masz wszystko w dupie. Niby zależy ci na przyjacielu, nie chcesz, żeby zginął, ale na mnie? Czy na jakiejkolwiek innej osobie? Szczerze wątpię.
Wyłącznie dzięki temu żyję.
Tak, to prawda. Ale wiesz co? Takie podejście też może cię zabić. Dobrym ludziom z Sherman's Camp też przestało zależeć na innych. Nawet na towarzyszach. Łatwo zabić człowieka, który jest dla ciebie tylko kawałkiem mięcha, który stoi ci na drodze. Skizo chce pozabijać wieczystych, bo uważa, że nie są już ludźmi. Nie liczą się. Po prostu stoją mu na drodze. Ja tego nie kupuję. Nie zgadzam się na to. Wiesz, Skizo, on... On myśli, że jestem pacyfistą. Znaczy, lubi mnie tak nazywać, bo sądzi, że przeze mnie wszyscy zginą.
A tak będzie? Mike, wszyscy przez ciebie zginą?
Świrusy nie będą żyć wiecznie. A jak już znikną, będziemy potrzebować ludzi, żeby zebrać to wszystko do kupy. Hej, słuchaj, hej, hej! Carlosa i jego wieczystych nie cierpię tak samo jak Tucker czy, czy Copelanda i jego, jego cholernych prawdziwków. Rozumiesz? Ale słuchaj. W tym rzecz, Dick. Nie będę za wszelką cenę ich zabijać. Już się w życiu nazabijałem.
Nawet jak Carlos po ciebie przyjdzie?
Rozejm przetrwa. Mogę się założyć.